Mano, z tej strony Loppoval i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Hide and Seek. Ja wam zaraz wytłumaczę, o co w tej minigierce chodzi i widzimy się na arenie. Dobra, już jestem i jak widzicie, jesteśmy na takiej arenie i jesteśmy blokiem, tak to wygląda. Ale e, oni nie widzą, że jesteśmy jakimś typkiem, który ma blokę na głowie, tylko że widzą, że my jesteśmy po prostu blokiem, który się rusza. I wybiera się właśnie taki blok, którym jesteśmy. I wybiera się jednego szukającego, który nas szuka, bo to jest taki chowany. Co nie? I tam jest ten szukający i on nas musi szukać. Właśnie. I trzeba znaleźć jakieś miejsce, żeby zmienić. I trzeba być stałym blokiem, trzeba się tak zmienić. Będzie taki znak. Ja muszę jakieś miejsce znaleźć, gdzie właśnie... O, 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 idzie, idzie sobie. O kurczę, kurczę, tam jest koleś już. Dobra, tu sobie uciekniemy, chociaż nie, tutaj, tutaj nie można chyba. Nie można. O, jaka ta mapa jest duża. Teraz gdzie by tu pójść? A nie, to jest już koniec, to tu by mnie znaleźli. No nie mogę iść, dlaczego? Chyba jakieś lagi. Dobra. Y, tutaj nie. Nie ma tu zbytnio miejsca dla mnie. Yy, dla takiego drewna. Czy to jest... O, tu... O! Patrzcie, jakie mam fajne miejsce. Patrzcie, i, te, i tak jakby... Ale to nie jest koleś. Fajnie tu ma bardzo śnieg, bo... Yy, a może ja sobie tak pobiegam, bo nie chcę umrzeć tutaj z nudów. Ja sobie tak pobiegam i wam pokazuję tą mapę. I ja wam chcę powiedzieć, dlaczego śnieg jest akurat najlepszym. O! Widzicie? Patrzcie, tu się schowa śnieg i nie znajdzie się go. Tu, to ktoś wchodził? Słyszałem takie drzwi. Gdzie? O, o, tu jest. Tu jest ktoś. Hmm. Miejsce to ja dla siebie już mam, ale nie chcę tam iść. Wolę trochę poganiać się z nimi. O, tu jest jakiś koleś, to go zaczepię, czekajcie. Będę tak przed nim uciekał. A dostał! Dostał! Nie! Znajdą mnie! Jo, dwa serduszka. Ja stąd uciekam. <laughs> Nie znajdą, znajdą mnie, znajdą mnie. O, o patrzcie, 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 patrzcie.
Boże, tu jest koleś! Nie, zacięli mi drogę! Nie, nie, nie. Ach, no, znaleźli mnie. Jeszcze jest sto sekund, ja sobie poszukam jakichś graczy. E, jeszcze. I fajna minigierka, polecam wam ją. I P tego serwera macie oczywiście podane w opisie. Ile tu trzeba czekać? Chwilę, nie. O dobra, jest. Co by tu... Och, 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 tu to... O, o, jest, jest, jest! Gdzie on? A tak, zabiłem go. Ale od razu tak na start kogoś zabiłem. Mm. Właśnie mi się tak ta biblioteczka wydawała taka... Taka, taka jakaś inna. No gdzie oni są? Zbiornik? Można być zbiornikiem? Można być nawet doniczką. Doniczka jest najlepsza, bo tak mo można uciekać i w doniczkę bardzo ciężko trafić. To jest mały przecież. O, nic, nic, nic. Jeszcze minuta prawie. Trochę więcej niż minuta. Ach, no. Ale nie wiem, czy to możliwe być śniegiem, ale jak ktoś jest śniegiem, to ma bardzo fajnie. To trzeba mieć farta. O, taką doniczką jak ktoś jest, nie? To bardzo ciężko trafić albo w tą, albo w tą i nie trafi. W niego on ci ucieka po prostu. Gdzie by tu teraz? Tu. Ja pamiętam, że ja widziałem taki stolik, co nie? I tu było właśnie jakieś miejsce. Ja tu kiedyś się chowałem. Tak też. Nie, już trzydzieści sekund. Może jeszcze mi się uda kogoś znaleźć. Jest tylko trzech takich, co się chowają. Tutaj tego kolesia. Znalazłem i drugi jest! Ucieka, ucieka! Nie, gdzie, gdzie on? Uciekł? Uciekł. To biblioteczka, trzeba zapamiętać. Ja biegnę w tą, bo tamten koleś już tam pobiegł. Szybko, przy dziesięć sekund. Nam ucieknie, ucieknie nam. Gdzieś pobiegł chyba, tak, trzy, dwa, jeden. Dobra, yy, chowający wygrali. Yy, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć, nara.